Запорізька область, Кушугумська громада сьогодні є на передку, якби в межах проведення бойових дій.
Jestem z gromady kuszugumskiej, obwód zaporyski. Gromada jest na linii zetknięcia się działań bojowych i jest taką gromadą, która jakby przyjmuje to uderzenie w dniu dzisiejszym.
З громади Кушугумської, Запорізька громада є на лінії.
Osoby, które przyjechały, wójtowie, burmistrzowie są z różnych części Ukrainy. Mamy przykład tutaj gromady, która jest na bezpośrednim styku linii frontu. Są takie, gdzie część gromady jest na linii styku frontu, a są też przedstawiciele gminy, których gromad, które są okupowane. To jest zupełnie jeszcze inna historia.
Ви знаєте, що ми зараз, бачучи, дивлячись, перебуваючи в тій біді, яка сьогодні є в війні, ми вперше побачили, вже традиційно виходить, що хлопці, пожежники, згрупувалися в групи, почали працювати.
Pana wójta interesuje sytuacja <clears throat> organizacji i pracy Straży Pożarnej. Podpatrzyli wiele rzeczy wcześniej w Polsce, dzisiaj są na kolejnym etapie, chcą zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o gminy zaawansowane, jak się organizuje pracę, jak się przyjmuje ludzi, jak się ich jakby ćwiczy, co robią po to, żeby
Ми, як орган місцевого самоврядування, почали допомагати, але, звісно, таки техніка малувата, там взяли, я наказав вже за 30-131, це велосипед, можна сказати, але вони працюють безкоштовно, ми допомагаємо і ми бачимо, що яку роботу вони роблять.
udoskonalić działanie jego chłopców, bo on mówi na nich chłopcy w swojej gromadzie, dlatego że mają dużo takich ostrzałów kasetowych, które powodują pożary, więc mają bardzo dużo pracy, są obciążeni, a do tego mają małe zasoby wody, dlatego że to jest ta gromada, która została też objęta tą
На сьогодні у нас вигоріло більше 2000 гектар плавневої зони в зв'язку з відсутністю води, коли Каховська ГРЕС підірвалася, вся вода у нас вийшла.
tragedią wybuchu tej tamy na hydroelektrostacji kachowskiej i cała woda, która była w zbiorniku, z której korzystali, oni jako gmina po prostu odeszła.
У нас заливів немає води технічної, і хлопці якось от питаються оці традиційно вже вирисовувати ту роботу, яку вони навчаються.
Są ograniczone zasoby wodne, więc to są naprawdę poważne problemy związane nie tylko z gaszeniem pożarów, ale też z dostępem wody dla ludzi, bo też nie ma wody w studniach, jest problem z dostarczaniem, transporty z wodą na przykład są ostrzeliwane, więc my naprawdę to jest bardzo ciężka sytuacja i każde udogodnienie, co można podpatrzeć w polskich gminach, szczególnie w Szemudzie, każde jakaś takie rozwiązanie organizacyjne jest dla nich bardzo cenne.
Ну, звісно, неймовірно захопило це ваша
Na pierwszym rzędzie to, co nas najbardziej zachwyciło, to, na co zwróciliśmy szczególną uwagę i co jest dla nas inspirujące, to jest to, że macie solidarność międzypokoleniową.
побачили, у вас є трактор, це дуже багато роботи. І, звісно, матеріальна.
I nawet tutaj w przypadku, jeżeli chodzi o Straż Pożarną, on widział, że od małych dzieci po dziadka wszyscy jakby kultywują tradycję pożarnictwa. Nie mówimy o wszystkich mieszkańcach, tylko jakby tą grupę mieszkańców, którzy są tym zainteresowani. I ta profesja ochotniczego, wolontarystycznego bycia strażakiem przechodzi z pokolenia na pokolenie i to, co jego jakby też, jakby kontynuując tą wypowiedź, to jest to, że ta tradycja jest podtrzymywana przez małe dzieci. I tutaj jest ten klucz i tajemnica tego, co tutaj jest bardzo istotne. A druga rzecz już w tle, to jest bardzo dobrze rozwinięta infrastruktura, na którą oni sobie w tym momencie nie mogą pozwolić.